I will never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you. I will never cry.
Cześć, my właśnie czekamy na Werę, ponieważ włączyłam wcześniej zmywarkę, a nie chcemy jej wyłączać, yy, więc czekam, aż wróci ze szkoły, zostanie w domu. A my z Dominikiem będziemy pozałatwiać kilka e, spraw. Zastanawiam się dzisiaj nad czapeczką, bo pogoda jest fajna, jest dwanaście stopni, ale kurde, nie chce mi się prostować włosów. Musiałam je troszeczkę podprostować, bo wczoraj je myłam, yy, więc chyba postawię na czapeczkę, ale nie różową, tylko czarną. Ostatnio właśnie kupiłam czarną, bo stwierdziłam, że jednak czapeczka w kolorze czarnym będzie mi pasowała do większości moich stylizacji. Yy, Połączę ją z każdym O O T D, a jednak różowa to nie pasuje do wszystkiego. Nawet ta czarna czapeczka fajnie wygląda z tą jasno-różową kurtką. Do tego mam bluzkę z Zary na długi rękaw, spodnie z Zary również z tamtego roku. Yy, Te spodnie, powiem Wam, że świetnie wyglądają z tymi butami z Wojasa, które ja osobiście lubię. To jest mój hit. W tych butach powiem Wam, że najczęściej chodzę, odkąd je kupiłam. Ta guma mocno się brudzi, no ale to trudno. Stwierdziłam, że jednak te w jasnym kolorze będą mi o wiele bardziej pasować do moich spodni niż na przykład te buty w kolorze czarnym, bo też była wersja w kolorze czarnym i chyba jeszcze taki camel, taki brąz przełamany. Tak mi się wydaje, ale już nie, dokładnie nie pamiętam. Muszę tylko pościągać te wszystkie naklejki z czapeczki, bo ona była w torbie z zakupami i, i jeszcze ich nie... Jeszcze ich nie zdjęłam, a czapeczki jeszcze nie nosiłam, więc zaraz to zrobię, ale to zanim Weronika przyjdzie, to ja zdążę, zdążę to zrobić. Tylko nie wiem właśnie, czy włosy rozpuszczone, czy nie lepiej włosy związane. Może zwiążę je sobie, albo tak tu zwinę z tyłu. No zobaczymy. Wiecie, jaki mam sposób na maseczkę? Bo ja mam problem i ciągle o nich zapominam. Do każdej kurtki, do każdego płaszcza, w których teraz chodzę, czyli tych grubszych nakryć wierzchnich, wkładałam sobie maseczki. Ta jest akurat czysta, mogę wam pokazać, ale w płaszczu tym fuksjowym mam tak ufajdaną podkładem, że aż, aż wstyd ją wyciągać. Ale jeszcze jest okej, więc co tam. Ale może w końcu nastanie ten dzień, że przestaniemy maseczki nosić, chociaż w Irlandii już pościągali większość obostrzeń. Jedynie zostały podróże międzynarodowe, chodzi mi tutaj o testy, no i maseczki w pomieszczeniach zamkniętych. Dobra, wchodzimy, więc ja muszę ją ubrać. Zrobiliśmy zakupy w Lidlu, zrobiliśmy zakupy w Tesco, ale coś, co może jeszcze nie chcę wam polecić, bo osobiście ja tego nie próbowałam, nie jadłam. Mój Dominik widział na TikToku nagranie, jak ktoś testował nuggetsy z Lidla. To są nuggetsy z dwoma sosami, sweet and sour and curry, dwanaście sztuk. Podobno takie same jak z McDonalda. Nie wiem, kupiłam na próbę, bo w najbliższych dniach u nas będzie totalny Armagedon, więc nie będę miała czasu na to, żeby gotować, żeby nawet samej przygotować jakiekolwiek nuggetsy czy kurczaki, więc stwierdziłam, że takie kurczaczki sobie można szybko wyjąć, zrobić. Młoda przybiegła i patrzy, patrz. Słyszałeś, jakby kiedyś mówił, że widział nuggetsy w Lidlu? Porównywalne z tymi z McDonalda, a Weronika uwielbia nuggetsy. Słuchajcie, nawet ja ostatnio, jak byliśmy w McDonaldzie, zostały nam kurczaczki, to do szkoły na drugi dzień zrobiłam jej kanapkę z nuggetsami. Dołożyłam sałatę, dołożyłam ser żółty, dołożyłam warzywa, sos, ten, który my zawsze lubimy, czyli sweet and sour. I Weronika mówi, że kanapka była mega, więc będziemy testować, dam wam znać, jak przetestujemy. I coś na pewno mogę wam polecić, jak macie, to bagietki z ziołami są przeekstra. Powiem wam, że wiele z was się zdziwiło, że u mnie w kuchni nie ma czosnku. Nie ma, bo nie lubimy, nikt nie lubi, ani Weronika, ani ja.
E, że jakieś dipy, nie dipy, czosnek dodawany do mięsa, do jakichś potraw. Nie, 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 kategorycznie nie. E, więc te bagietki są świetne, jeżeli macie dostęp, to sobie spróbujcie. I jak nie lubicie czosnku, bo ja jeżeli lubicie czosnek, to ja wiem, że wybierzecie te czosnkowe. Ja właśnie piorę sobie Beauty Blender i chcę Wam polecić bardzo fajny i prosty sposób. Nie potrzebujecie żadnych specjalnych środków marki Beauty Blender. Ja miałam, nie pamiętam, mydełko albo płyn. Mydełko? Płyn chyba. Już nie pamiętam, to było jakiś czas temu. W każdym razie powiem Wam, że wcale rewelacyjnie nie czyścił, a tego Beauty Blendera, którego zaraz wypłukam, zobaczcie, jak się cały brud z podkładu, z bronzera na mokro, rozświetlacza, wszystko wypłukuje i, blo i Beauty Blender jest czysty. Wystarczy, że użyjecie płyn do mycia naczyń w piańce Sfery. I tak właśnie macie wyczyszczoną gąbkę. Powiem Wam, że tak przy, przypadkiem odkryłam ten sposób, bo zawsze używałam albo szampon, albo żel pod prysznic, ale jakoś będąc w domu pomyślałam sobie, że a mam pod ręką płyn do naczyń w piance, to wypiorę sobie blender. I powiem Wam, że spróbowałam i od tamtej pory, oprócz tego, że w kuchni używam płyn do naczyń Fairy w piance, to właśnie czyszczę Beauty Blender. Jeżeli macie, spróbujcie. Wasz, naprawdę wymyjecie go w minutę. Jak nie krócej. Muszę dać aparat do ładowania, a to jest akurat Sony i jego się ładuje przez kabel, nie przez ładowarkę, bo widzę, że bateria jest prawie rozładowana, a drugą mam na bank całkowicie rozładowaną, więc za chwilę nie będę mogła się z Wami w ogóle e, połączyć. Więc tak, szybko wjeżdża food haul z Tesco. Rozłożone są kartony, słuchajcie, koty dostały do głupawki, więc ignorujemy je totalnie. O, tak, tak, szaleje Lili z Blue. Przed chwilą Blue rozwalał nam kartony, które są jeszcze niezłożone. E, w Tesco Dominik wstąpił i kupił dwa razy pitę białą, dwa razy wodę, e, dwie marchewki, jedna jest już przygotowana do pity. Jak przygotować taką pitę, macie link w opisie pod filmem, ponieważ wiele z Was mnie czasami pyta. Tak samo też ktoś z Was pytał ostatnio o przepis na piernika. Też jest filmik nagrany, chyba jeden z pierwszych, tak samo pita, to jest jeden z pierwszych przepisów, które wrzuciłam na swój kanał, więc te dwa przepisy macie pod spodem w opisie. Jedynie w przepisie oryginalnym z pitą ja nie dodawałam kolendry, ale dajcie sobie jeszcze kolendrę świeżą, która tutaj z boku leży, bo wtedy ten smak jest dużo lepszy. I tutaj jeszcze wzięłam ogórka. Wstąpiłam do polskiego sklepu, kupiłam kabanosy, kupiłam twaróg tłusty, bo będę robiła takie placuszki właśnie z twarogiem. Na słodko. Nie wiem, widziałam przepis w internecie i powiem Wam, że wyglądają przepysznie, dlatego stwierdziłam, że spróbuję. A Weronika takie rzeczy bardzo lubi. Weronika w ogóle bardzo lubi naleśniki, bardzo lubi pierogi, więc spróbuję te placuszki e, przygotować. Kupiłam jeszcze majonez, bo mamy końcówkę, a nie wybieramy się w najbliższym tygodniu do polskiej hurtowni, bo po prostu nie mamy czasu. E, wszystko będziemy tutaj ogarniać lokalnie i dodatkowo jeszcze dwa razy wędlinę. Dwa razy wędlinę, ale to są różne rodzaje. Więc to jest Tesco, to jest polska hurtownia. W Lidlu wzięłam mini marchewkę, która jest przefajna do lunchboxów. To jest taki snack w formie takiej mini marcheweczki. Kupiłam również rzodkiewkę, którą zaraz będę musiała rozpakować. Tutaj kupiłam cebulkę, którą bardzo lubię dodawać do zupy. Podsmażam sobie ją na masełku, dodaję do zupy. Do pity kolendrę. Kupiłam również gigantyczne, duże pancake'i dla mojej Weronisi, bo tak jak Wam mówiłam, ona uwielbia naleśniki. Borówki i kupiłam maliny. Bardzo dobre są te maliny Z, z Lidla. Borówek jeszcze nie, nie kupowałam, a jak kupowałam, to nie pamiętam. Kupiłam również pomidorki koktajlowe, kupiłam cztery bułki na śniadanie jutro. Zaraz jakoś muszę się tu y, odkopać. Kupiłam jabłka, bo dawno u nas jabłek nie było. Kupiłam, znaczy nawet nie ja, takie bułeczki z czekoladą kupił sobie Dominik. Kupiłam jedną paprykę zwykłą, taką dużą, kupiłam mini papryki, miks sałat taki mniejszy, kupiłam cebulkę, a tu jest miks sałat większy, bo ten miks sałat jest z Tesco i będę go dodawała właśnie do pity, ale to zanim zrobię pitę, to trochę jeszcze minie, bo dopiero nastawiłam kurczaka. Narobiłam smaka, gorzej jak jesteś na totalnym głodzie przed, nie wiem, obiadem albo kolacją. To jest właśnie pita, o której wspominałam. Wiem, że część z Was nie ogląda mnie od samego początku albo w ogóle nie wracała do starych filmów, więc tak jak wspominałam na początku, link do e, przepisu na pitę będzie w opisie, a jest naprawdę smaczna i ta marchewka, i ta sałata, to wszystko jest takie chrupiące, a sos to nie jest sos żaden robiony, tylko sos gotowy Tysiąc Wysp marki Roleski, który my osobiście bardzo, bardzo lubimy.
Can't take this anymore. You say we're done, but you still want more. Baby, what I need is you at the door. This time I'm sure, yeah, that you're a bad boy, up to no good. Trying to be a man, but you're stuck in boyhood. Baby, you won't ever treat me the way you should. So it's over for good. I will never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you. Yeah. I will never cry for you, cry for you, cry for you, cry for you. Oh yeah, yeah. Why do you expect me to when I'm over you? Can't you tell by the look on my face that I will never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you? It's been chaos from the start.